Cześć, dziś sprawdzimy Xiaomi Redmi Watch 5 Active. Jest to tani smartwatch, co oferuje i dlaczego producent sugeruje, że jest on dla aktywnych, bo tu jest chyba lekka manipulacja, a więc zapraszam do oglądania. Otwórzmy sobie produkt. Zawartość jest minimalistyczna, od razu mamy bohatera odcinka, następnie instrukcja oraz kabel USB z magnetyczną końcówką do ładowania. Tutaj jak widać papierowa naklejka pokonała mnie, nie mogłem sobie jakoś umiejętnie poradzić, a oto przed Wami Redmi Watch 5 Active. Włączmy sobie zegarek. Wita nas logo rodziny Xiaomi, następnie nazwa systemu operacyjnego i dalej już następuje konfiguracja. Zwróćcie uwagę, jak duża ilość języków jest wgrana. Następnie trzeba ściągnąć aplikację, a ja przejdę dalej. Zegarek charakteryzuje się kwadratową kopertą z zaokrąglonymi krawędziami, wykonaną z tworzywa sztucznego. Wyposażony jest w dwucalowy wyświetlacz LCD o rozdzielczości 385 na 320 pikseli i jasności do 500 nitów, zapewniając dobrą czytelność w różnych warunkach oświetleniowych. Dostępne są dwie wersje kolorystyczne, w tym Midnight Black i Matte Silver. Paski są przyjemne w dotyku i mają teleskopy do szybkiej wymiany. Tutaj mamy jedną sportową cechę, a mianowicie zapięcie, które jest naprawdę solidne i raczej nam tu nic się nie odepnie. Z tyłu mamy czujnik do rejestrowania parametrów zdrowia, port ładowania, dwa mikrofony z redukcją szumu oraz głośnik. Ekran jest czytelny i responsywny. Przez cały okres użytkowania nie było żadnych zacięć. Jak go postawimy obok wersji Redmi Watch 5 Lite, to ekran jest delikatnie bledszy, ale bez takiego porównania to nam nawet nie przyjdzie do głowy. Jeśli jesteśmy przy ekranie, to najgorsze jest to, że nie mamy czujnika światła i ręcznie trzeba sobie manipulować jasnością, jeśli nie chcemy w nocy razić światłem. Od góry mamy powiadomienia, od dołu szybkie menu, w którym mamy tryb nocny, wyciszenie, funkcja podnieść, aby wybudzić, ustawienia, latarka, znajdź swój telefon, czyszczenie z wody, oszczędzanie baterii i funkcja wybudź na 5 minut, o której nie mam pojęcia po co jest, może wy wiecie, dajcie znać. Wracając do ekranu startowego, przesuwając w prawo lub w lewo, mamy widgety. Możemy je dowolnie konfigurować. Przytrzymując ekran na środku możemy zmienić tarczę. Jedynym przyciskiem, który mamy, wchodzimy do rozszerzonego menu. W reszcie przypadku służy do powrotu do ekranu startowego. Jako że to smartwatch z dopiskiem Active, przejdźmy sobie do aktywności. Mamy wodoodporność 5 ATM, ale producent ostrzega. Zegarek można nosić na basenie, w trakcie pływania w pobliżu brzegu oraz innych aktywności w płytkiej wodzie. Nie można go używać pod gorącym prysznicem, w saunie lub podczas nurkowania. Należy unikać bezpośrednich szybkich prądów uderzających w zegarek podczas uprawiania sportów wodnych. Poziom wodoodporności nie jest stały i może z czasem ulec redukcji. A żeby Postawić kropkę nad i, to nie ma wodnych trybów sportowych. No ale może przejdźmy do naziemnych aktywności. Tu mamy problem, bo zegarek dla aktywnych nie ma GPS. A co gorsza, włączając aktywność udaje, że go ma, a właściwie GNSS. Testując ten zegarek powiem, że mnie to zwiodło i musiałem się upewnić, ale jak już wyłączyłem Bluetooth w telefonie, to zegarek rozpaczliwie prosi nas o jego połączenie. Czyli możemy rejestrować aktywność, ale razem z telefonem. Dla mnie to ogólnie jest naciąganie, nazywanie coś, czym to nie jest. Teraz czas na rozmowy, bo może dla ludzi aktywnych to jest ważniejsze.
Halo?
Halo?
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry, dobrze mnie słychać?
Bardzo dobrze, czysto, wyraźnie.
Tak? A skąd wiesz, że dzwonię z zegarka?
Tak, bo jest piękny dźwięk.
<laughs> Nie, mówię poważnie.
Nie, no poważnie mówię, ładnie słychać.
Dobra. Dobra, to dziękuję.
Proszę.
Pa. <laughs> A tak mnie słychać z zegarka na telefonie. Raz, dwa, trzy, Baba Jaga patrzy. Na razie. Tak wyglądają połączenia głosowe. Nie obrabiałem tego dźwięku. Oczywiście zegarek musi być połączony przez Bluetooth ze smartfonem. Niestety nie można dzwonić ani odbierać połączeń z aplikacji takich jak Messenger czy WhatsApp. Nie ma możliwości odpisywania na powiadomienia ani odsłuchiwać nagrań głosowych. Na stronie producenta jest taka informacja. Połączenia głosowe z aplikacji innych firm nie są obecnie obsługiwane. No to tyle w temacie. Teraz będzie na sportowo, bo przetestujemy tętno i natlenienie krwi. Tu jak widać nie ma co się czepiać. Porównując z Garminem Fenix 6 Pro wyniki są zbliżone. Czas na baterię. W marketingowej papce od 12 do 18 dni w zależności jakie funkcje są włączone. Nie udało się rozładować w tydzień, ale pamiętajcie, że nie ma tu GPS, który bardzo obciąża baterię podczas treningu. Właściwie tych treningów nie wykonywałem. Ogólnie bateria na plus. Do obsługi zegarka jest dedykowana aplikacja Mi Fitness. Jest ona przyjemna dla oka. Sprawdzimy tu nasze statystyki, na przykład w dłuższym przedziale czasowym oraz konfigurujemy zegarek, na przykład tarczę. Tak naprawdę, gdyby nie ta nazwa, to inaczej podszedłbym do tego zegarka. A że jest to coś w rodzaju naciągania, to się czepiam i mam z tym problem, bo marketing sugeruje, że możemy liczyć w sporcie na ten zegarek. Na przykład nazwa, 5 ATM, tryby sportowe, grafiki na stronie producenta. Dla kogo jest ten smartwatch? Jest to zegarek dla osób, które nie myślą o wykorzystywaniu zegarka do aktywności, może gadżet dla osób starszych, a więc czy warto go kupić w tej cenie? Ja uważam, że nie. W tej cenie, a nawet niższej możemy kupić Zeblaze Ares GPS, który oferuje dużo więcej, na przykład GPS, czujnik światła, odporną obudowę. Mam recenzję na kanale, albo możemy dołożyć do Xiaomi Redmi Watch 5 Lite, który ma to wszystko, czego nie ma ten z dopiskiem Active. Tak więc nie dajcie się nabrać. Dziękuję wszystkim za oglądanie.